No witajcie po dłuższej przerwie. Chciałem Was znów powitać na swoim kanale Ojca Chrzestnego Transportu. No bo wiecie, jakiś dłuższy czas nie nagrywałem nic. No i należy się Wam tutaj odrobina wyjaśnienia. No ale niestety życie jest brutalne, wręcz bym powiedział niesprawiedliwe, no ale cóż, jakoś trzeba do przodu je pchać. Przestałem nagrywać, no niestety zdarzyło się dużo nieprzyjemnych rzeczy, wręcz nazywa się to tragedią w moim życiu. No z tym się nie chciałbym dzielić z wami. Później znowu zachorowałem, bo jak zauważyliście na kanale były tam komentarze, że wyglądam bardzo nieciekawie, bo jest to wina pracy i tak dalej. No nie do końca to tak wszystko wygląda. Nie jest to wina pracy. Trzeba chodzić po wodę. <laughs> Daleko, nie? I co bym mógł powiedzieć wam, że przychorowałem też strasznie. No niestety kilka miesięcy było dużego bólu. No ale jak widzicie, wróciłem do pracy. No jednak trzeba pracować. Jak ktoś jest tego nauczony, to no nie da się siedzieć w domu i nie pracować. No. Ja próbuję od nowa się w te tryby wbić jakoś tak sensownie. No ale czy to tak się uda od razu, to też ciężko to stwierdzić. Aczkolwiek no nie idzie źle, no. Wartałoby tylko tyle, żeby zdrówko było lepsze, to by to było lżejsze do ogarnięcia, powiem wam. Bo ktoś tak może stwierdzić, że no jazda za kierownicą wykończyła Ojca Chrzestnego. No tak nie do końca sama jazda, wiecie. Za młodu człowiek też sobie szarżował ze zdrowiem i po budowach, i wszędzie, no wiadomo. Chciał być najmocniejszy, najsilniejszy. No ale to był kredyt. Teraz kredyt trzeba spłacać. Zdrowie się nadszarpnęło dość znacznie. No i teraz trzeba za to zapłacić. No, tak ktoś tam powiedział, że do 40 korzystamy z tego kredytu, czyli szarżujemy zdrowiem, a po 40 zaczynamy powolutku je oddawać. No u jednych wcześniej, u drugich później. No niestety tak się zdarzyło, że ponad półtora miesiąca miałem bardzo trudne, bardzo ciężkie No powiedzmy przeżycia, nie mogłem chodzić, no służba zdrowia. Przy czym można powiedzieć, że trzeba mieć bycze zdrowie w Polsce, żeby chorować. Idzie się do lekarza, lekarz odsyła do następnego, pisze na skierowaniu, że jest bardzo pilne. Zachodzimy, rejestrujemy się, termin badania miesiąc, półtora, a prywatnie powiedzmy 2 dni, 3. Także nie polecam żadnych chorób, chorowań, bo to jest naprawdę coś, czego nie powinno się lekceważyć. Każde objawy, wszystko jednak trzeba to wszystko konsultować wcześniej z lekarzem niż później, no bo ja za późno to wszystko skonsultowałem niestety, no i jest jak jest. No ale może się uda wrócić w pełni do jazdy, bo do zdrowia to już na pewno nie. No ale jakoś będę to musiał do końca swoich dni po prostu znosić. No i pracować, no. Bo jedni mówią, że się pracuje, bo się musi, drudzy pracują, bo chcą, trzeci pracują, bo lubią, a summa summarum jest tak, że pracujemy po to, żeby zarabiać pieniądze. Jakby nie patrzeć. Dobrze, to było dla Was kuli wyjaśnienia, dlaczego mnie nie było tak długo na kanale. No jeszcze raz nadmienię, że po prostu miałem rodzinną tragedię, z której no raczej się nie otrząsnę, bo to nie jest tak, że coś się stanie, później się zapomina. Raczej niektórych rzeczy się nie da zapomnieć, no. A będę się starał jednak no, nagrywać dla innych ku przestrodze, żeby wiedzieli, co ich może spotkać, decydując się na jazdę ciężarówką. Także polecam i zapraszam do oglądania.